Dawaj, zrób ten.
Co on ma na impulsie tego sultana?
O!
Biorę to! Sprzedaj mi to!
A on będzie chciał kupić, będzie chciał kupić. Dawaj.
Sprzedaj mi to!
<laughs> Mamy to.
E, co ma napisz?
Czekaj, goń go!
A jakie I D ma? Jakie ma I D?
Sprzedaj mi to!
I D dziesięć K.
Sprzedaj mi to!
Napisz mu nie z salonu. Napisz mu, że nie z salonu.
Nie jeździcie tak za mną.
Nie jeździcie za nim.
Te otwapy?
Chyba jo.
O, si siwy do mnie pisze.
Sprzedaj któremuś i Drymanowi dasz kasę.
Bez jaj, bez jaj przecież jak to sprzedasz, to oni tego nie cofną, tylko będzie tak jak z Dodo, kurwa.
I wyjdziesz.
Zaj- ale też za osiem stów jakieś mu sprzedaj.
Nie, za sześć, siedem.
I, I, i Drymanowi dasz kasę i powiesz, masz na Elegy nowe.
Dawaj.
A jakie tuny ma? Weź wystaw na giełdzie. Daj wejdź tym sultanem.
Ile?
Napisz sześćset
Ile mu napisać?
Na, napisz
pięćdziesiąt k.
Ile?
siedemset.
siedemset. To wtedy bana dostanie i kasy mu nie zwrócą.
Ej, ja mu podbiję trochę.
Nie, kurwa. Bo ja...
Wystaw za siedemset i poka co ma. Ten debil.
User was moved out of your channel.
Nie ma waku.
O, Bakuni.
Pa bierze, napisał, że bierze. Sprzedawaj mu.
Dawaj mu to. Dla Drymaniusza pierdoli, ja od razu Ignora daję.
O, piszą coś na F D kach, Dryman. Masz mecha w F C?
Szybko, <laughs> kurwa. Ile ci daję?
Pisze, że idź coś.
Napisz, że nie, że nie.
Nie, nic nie schodź. Napisz, że nie i chuj.
Nie.
<laughs> Napisz dzięki za pejsa.
Chce ktoś fuck you, fuck you Sadlera albo Sancheza?
Napisz do Japana dzięki za pejsa.
Jakiego Sancheza?
Ej. Yy, Johnny. Napisz do Japana dzięki za pięć dyszek.
Rostaku, wiesz, jakie Smuggler kupił Tornado?
Jakie?
Dwa K D.
dwa, osiem, dwa, trzy.
Skąd?
No stoi pod urzędem L V H.
To jego? Dałeś pejsa, a teraz płaczesz. Coś takiego.
Patrz, stoi tu. Ja tu sprawdzałem.
Ale skąd on to kupił?
No może od Nightmara.
Aha.
User joined your channel.
Siema.
No.
Elo.
No to ja jestem.
Dymy są kręcone, gościu.
To ja idę z wami.
Nie, ty nie możesz.
No to...
I napisz dzięki za dwie stówki, Dryman. Widzimy się jutro w szkółce.
<laughs> Jutro w Czykołce się widzi.
Co ty, Sfierus, niki zmieniasz?
Ej, kogo wywalić?
A co on ma tego?
Nie, nie ma jednak. No stage.
Ale na T S-ie. Jakiś handel poza serwerem.
Sprzedałeś mu?
Gościu, tu się dymy dzieją, człowieku.
Ja już mam screeny z T S-a. Idę skargę pisać.
Człowieku, chuj z tymi screenami. Wiesz, jakie tu są dymsy na serwerze?
No co wy odwalacie?
Sprzedajemy tanie auta, kurwa, z, z, z tych z ukradzionych kont.
E! Ej, no to daj mi coś.
E, ci coś, ci coś na F D kach piszą P S C.
Ale tu banice będą za to lecieć, człowieku.
No to wyrąbane, dawaj auto.
Mhm.
Daj mu auto.
Dobra, też mu... Zlałeś na...
Da.
Dobra.
Ale napisz jeszcze do Drymana, dzięki za pejsa, coś takiego, dzięki za przelew.
A, da, a jest tam coś na I D?
No jest.
Ej, jak coś na I D jest, to ja chcę. Halo. Sfierat.
Ale nic nie dostaniesz, gościu, tu są...
Tylko licz się, że później to ci Deadpool wyceni w apelce.
Wyrąbane w to. To... No to daj jakieś. Mam cztery stówy.
O to Wicka.
Ja mogę cztery K D wziąć.
Dobra, dawaj mi jakieś auto I D, z I D. Będą dymy. Tylko będę musiał napis-, musiał pisał, pisać do
Czekaj.
Tylko ignory pierw daję, później kasę przelej.
Lasto.
Pierw ignory, a później hajs.
Dobra. Wyszedłem z serwera już. Zapłaciłem i wyszedłem.
<laughs> Ile?
sześćset pięćdziesiąt k i dzięki za pejsa.
Wilku, gdzie jesteś?
Ty, dajcie mi auto I D, frajerzy.
Nic nie dostaniesz, gościu. Się prujesz na policji.
No i bana masz.
E, królik, chcesz zobaczyć, jak się złomuje trzycyfrowego centa?
E, nie, a, bo ta, tak, tak.
No to chodź.
Gdzie?
Na przecho.
A, a to sprzedaj mi go.
Jedziemy.
Sprzedaj mi go.
Ja to zrobię, ja to złomuję.
Sprzedasz go lepiej później.
Freju, sprzedaj mi go za cztery stówy.
Nie, za mało.
Nie, jak, jak masz dla królika sprzedawać, to i to złomuj.
Nie, już wolę sprzedać go komuś za milion coś, żeby mi na infka starczyło i se infka zezłomuję.
Dla mnie.